Chodzące postacie występują w większości filmów rysunkowych. W tym poradniku pokażę, jak łatwo zrobić animację chodu, stosując kilka prostych zasad. Na tych samych zasadach można wykonać animację w różnych programach, np. Olive Video Editor, ale ja w tym przykładzie posłużę się Camtasią. Są różne style chodzenia, różne style rysowania, a oprócz chodzenia jest jeszcze bieg i trucht. Ogólnie są dwie metody animacji. Poprzez poruszanie sztywnych, rozłączonych części rysunku, czyli tak zwanych sprite'ów. Tu widzimy sztywne kształty połączone ze sobą i wykonujące ruchy przesunięcia i obroty. Można też animować poprzez deformację kształtów. Ta metoda wykorzystuje efekty morphingu. Do tego typu animacji można wykorzystać darmowy program OpenToonz, który wymaga jednak na początku sporo czasu na naukę obsługi. W programie Camtasia animację postaci można wykonać tylko metodą poruszania sprite'ów. Za to ogromną zaletą tego programu jest łatwość i szybkość wykonania. Bez względu na zastosowaną metodę, cechą wspólną dla wszystkich animacji chodu jest cykliczność. Jeśli uchwycimy jakąś fazę ruchu jako punkt wyjściowy, to po upływie pewnego czasu wszystkie elementy poruszające się wrócą dokładnie do tego samego położenia. W tym poradniku wykonam przykładowy cykl kroku z trzema punktami obrotu: w biodrze, kolanie i kostce. Animację wykonam w wersji Camtasia 2022. Podkreślam fakt, z której wersji korzystam, dlatego że w poprzednich wersjach wykonanie takiej animacji różniło się i było trudniejsze. W obecnej wersji sposób animowania jest bardzo ułatwiony. W zewnętrznym programie graficznym, w tym przypadku jest to program Prezentacje Google, rysuję dwa sprite'y. Wykorzystuję tutaj fakt, że do animowania uda i podudzia mogę wykorzystać ten sam kształt. Drugim sprite'em będzie stopa. Upewniam się, że zastosowałem przejrzyste tło, a potem rysunki importuję do programu Camtasia w formacie PNG. Po uruchomieniu programu w ustawieniach projektu wybieram jasny kolor tła i rozdzielczość 1280 na 720 pikseli. Ponieważ jeden krok trwa bardzo krótko, a ja mam zamiar wykonać serię podobnych projektów, to dla wygody ustawiam czasy trwania obrazków, adnotacji i animacji. Z opcji Edycja w górnym pasku wybieram opcję Preferencje, a następnie Timing. W tych polach ustawiam ręcznie wybrane czasy. Dzięki temu elementy przeniesione na oś czasu będą miały od razu ustawione odpowiednie czasy i nie będę potrzebował dopasowywać ręcznie czas trwania każdego z nich.
Ponieważ czas wyświetlania obrazków jest krótki, to dla wygody powiększam widok osi czasu maksymalnie. Wtedy można wygodnie i precyzyjnie ustawiać momenty poszczególnych faz ruchu. Mając dokonane ustawienia, mogę przystąpić do pracy. W dolnej części wyświetlacza rysuję linię. To będzie moja podłoga, po której będą się poruszały nogi. Przenoszę kolejno na oś czasu. Najpierw stopa, potem druga część. W ten sposób mam dwa elementy nogi powyżej stopy i samą stopę. Na kanwie ustawiam wszystkie elementy tak, aby tworzyły rysunek nogi. Kiedy element jest zaznaczony, to na osi czasu pojawia się żółta obwódka, a na kanwie ramka z uchwytami. Jednym z tych punktów jest środek obrotu. Obok znajduje się uchwyt do obracania. W zasadzie animację można by rozpocząć od każdej fazy, ale ja jakoś lubię rozpoczynać od momentu, kiedy noga jest w maksymalnym położeniu z tyłu. To będzie dla mnie położenie wyjściowe. Kiedy elementy są ustawione, to przesuwam głowicę na elementach i ustawiam z prawej strony. Zaznaczam wszystkie elementy i stosuję skrót Shift A. Ten skrót wkleja na klipy strzałkę, która jest symbolem animacji. Strzałka stanowi dwie klatki kluczowe. Punkty z lewej i z prawej strony strzałki to klatka kluczowa, początkowa i końcowa. Teraz rozciągam wszystkie strzałki na pełną długość elementów. To jest ważne, aby wszystkie animacje miały taką samą długość, czyli ten sam czas trwania. Kiedy przesuwam głowicę wzdłuż osi czasu, nie ma żadnego ruchu. Jest to oczywiste, ponieważ parametry położenia elementów na początku i końcu czasu trwania są identyczne. I tak ma być, bo ruch ma być cykliczny i zapętlony. Zmiany położenia sprite'ów dokonam na środku. W tym celu ustawiam głowicę dokładnie na środku. Zaznaczam wszystkie trzy elementy. To jest bardzo ważne, aby wszystkie trzy elementy były zaznaczone. Wtedy zmiany zostaną wprowadzone do każdego sprite'a dokładnie w tym samym momencie i ruchy wszystkich sprite'ów będą zsynchronizowane. Następnie, zaczynając od najwyżej położonego elementu, dokonuję obrotu. Upewniam się, że wszystkie sprite'y są zaznaczone, dokonuję obrotu przy użyciu odpowiedniego uchwytu. Ustawiam nogę w pozycji wykroku do przodu. Camtasia automatycznie podzieli strzałki i wstawi nowe punkty klatek kluczowych. Strzałki z lewej strony głowicy będą oznaczały pierwszy ruch od tyłu do przodu, a strzałki z prawej strony to animację ruchu powrotnego do pozycji wyjściowej.
Teraz mogę ustawić fazy ruchu części znajdujących się poniżej kolana. Mając zaznaczone dwa dolne elementy, przestawiam głowicę na 1/4 długości i wykorzystuję uchwyt do obracania, dokonuję obrotu w kolanie. W podobny sposób dokonuję kolejnych dostosowań pozycji podudzia i stopy w poszczególnych momentach ruchu. Po każdej wprowadzonej zmianie przesuwam ręcznie głowicę i sprawdzam efekt. Jeśli coś się nie uda, to korzystam ze skrótu Ctrl-Z, czyli cofam ostatnią czynność i poprawiam. Kiedy efekt animacji jest wykonany w całości, to przesuwając ręcznie głowicę sprawdzam jeszcze raz, czy wszystko płynnie się porusza. Jeśli efekt jest zadowalający, to zaznaczam wszystkie sprite'y i używam skrótu Ctrl-G. Skrót ten powoduje zgrupowanie zaznaczonych elementów. Grupowanie omówię dokładnie w innym poradniku, ale tutaj tylko proszę zwrócić uwagę, że wszystkie sprite'y zostały schowane do jednego elementu. Teraz zaznaczam zgrupowany element i używam skrótu Ctrl-C. Następnie z lewej strony włączam przyciąganie do lewej ikonka magnesu. Dostosowuję widok, oddalam nieco oś czasu i ustawiam głowicę w okolicach 10 sekundy. I dopiero w tym momencie wykonuję 4 razy skrót Ctrl-V. To powoduje, że szybko powieliłem grupę i mam 5 kopii ułożonych ładnie jedna przy drugiej od lewej strony osi czasu. Grupy mam przyciągnięte do lewej, więc mogę wyłączyć magnes. Teraz zaznaczam wszystkie grupy na drugiej ścieżce. Znów wykonuję skrót Ctrl-C. Ustawiam głowicę dokładnie w połowie pierwszej grupy i wykonuję skrót Ctrl-V. Przesunięcie głowicy przesuwa fazy ruchu odpowiednio. Patrząc na oś czasu widzę jednak, że elementy nie są porządnie ustawione. Są przesunięte wobec siebie. Aby temu zaradzić, ustawiam głowicę dokładnie na końcu grup na niższej ścieżce. Zaznaczam ostatnią grupę na górnej ścieżce i używam skrótu klawiaturowego S. Jak widać, grupa została podzielona dokładnie w połowie. Zaznaczam końcową połówkę grupy i stosuję skrót Ctrl-X. W ten sposób wyciąłem nadmiarowy fragment i schowałem go do schowka. Teraz ustawiam głowicę maksymalnie z lewej strony osi czasu i używam skrótu Ctrl-V. Nadmiarowy fragment się wpasował. Używając przycisku Play sprawdzam, jak wygląda animacja ruchu. Jeśli wszystko jest OK, to zaznaczam wszystkie grupy i grupuję ponownie, używając skrótu Ctrl-G.
W ten sposób całą animację schowałem do jednego kontenera. Oczywiście mogę teraz sprawdzić, jak wyglądają efekty mojej pracy. I klikam prawym klawiszem na grupie. Z listy opcji wybieram na samym dole opcję Add to Library. Kliknięcie otwiera okienko, w którym nadaję nazwę i wybieram lokalizację. Dzięki zachowaniu w bibliotece będę mógł wykorzystać tą animację w każdym dowolnym projekcie w przyszłości. W tym filmiku to wszystko, ale zapraszam do obejrzenia jeszcze innych moich poradników. Dziękuję.